Ekscelencjo, najdostojniejszy księże biskupie Krzysztofie, żałobą okryta rodzino świętej pamięci księdza kanonika Mariana, czcigodni bracia kapłani wedle należnych funkcji i godności, wielebne siostry zakonne, parafianie dźwirzyńscy i z innych parafii, których tutaj byłem, mam na myśli Karwino, mam na myśli Bartkowo, a także szanowni goście, bracia i siostry złączeni węzłem naszej świętej wiary. Przybyliśmy dzisiaj na pogrzeb księdza Mariana, szczególny pogrzeb. Pogrzeb niezwykłego człowieka, kapłana, kanonika, proboszcza, duchownego przewodnika i przyjaciela, księdza kanonika Mariana Wołoszyna, seniora prezbiterium koszalińsko-kołobrzeskiego. I Bogu Trójjedynemu na tej Eucharystii, która jest dziękczynieniem, składamy dzięki za jego bogate, pełne Bożej i mądrej treści długie życie, to doczesne, ziemskie, bo przecież jego wieczne trwanie przed Bogiem dopiero teraz nabiera pełnego wyrazu. I to życie, i zarazem, można powiedzieć, krok po kroku zbliżanie się do śmierci zaczęło się w Chlewiskach drugiego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego roku, kiedy przybył na świat jako przedostatnie z siedmiorga rodzeństwa, którymi Pan Bóg, dawca życia, obdarzył Franciszka i Marię z rodziny Mrogowskich. Można powiedzieć, że rodzinie tej Pan Bóg nie poskąpił powiewu Ducha Świętego, który spoczął na wywodzących się z niej następcach apostołów, tak jak w dzień Pięćdziesiątnicy. Spośród kuzynów trzech należało do zgromadzenia ojców jezuitów, z których jeden był wykładowcą na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego w Warszawie, drugi pracował w Świętej Lipce, a trzeci obecnie żyjący jeszcze pracuje w Gdańsku. Najstarszy był profesorem weterynarii w Lublinie.
Jeden z tych ośmiorga rodzeństwa przy forsowaniu Odry zginął, został pochowany w Siekierkach. Inni, jak słyszałem, wywiezieni na Syberię, przeżywali tragedię tamtych czasów. I taka była atmosfera rodzinnego domu. Taka była atmosfera mieszkających w pobliżu kuzynów, która stwarzała podatny grunt do owocowania wiary, patriotyzmu i powołania kapłańskiego. Do owocowania, za które dzisiaj dziękujemy Panu Bogu. To tam właśnie usłyszał głos, który nie dawał mu spokoju. To tam usłyszał głos samego Boga: pójdź za mną. Usłyszał więc Chrystusowe pójdź za mną, które teraz z tego niewyraźnego w dzieciństwie i młodości usłyszanego szeptu przerodziło się w wyraźny i zdecydowany głos powołania kapłańskiego. I tak myślę, że trzeba było mieć niemałą odwagę. Trzeba było mieć silną wiarę, by w czasie tak okrutnego, barbarzyńskiego prześladowania narodu i Kościoła odpowiedzieć pozytywnie na głos powołania. I młody Marian podjął właśnie w takich okolicznościach tę nieodwołalną decyzję pójścia za Chrystusem. Decyzję, której z Bożą mocą pozostał wierny do końca. I z tamtej młodej, heroicznej zarazem decyzji my wszyscy tutaj obecni korzystaliśmy. Korzystaliśmy, czerpiąc łaski spływające przez jego kapłaństwo. Powracał często wspomnieniami do tamtych dni, do swojego pobytu w nowicjacie zakonów ojców jezuitów, gdzie otrzymał świadectwo dojrzałości tam w Starej Wsi i po zdaniu matury zadecydował wstąpić do seminarium duchownego w Goślikowie Paradyżu. dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku został wyświęcony. Został wcześniej wyświęcony, jeszcze nie mając absolutorium, bo w tych czasach zabierali kleryków do wojska i by uchronić ich przed służbą wojskową, zostali wcześniej wyświęceni, a po święceniach jeszcze dalej kontynuował studia i tak rozpoczęło się jego owocne posługiwanie Bogu w świętym Kościele. I tak też odtąd ksiądz Marian pielęgnował z ogromną pieczołowitością swoją miłość do Boga, która wyrażała się w służbie ludowi Bożemu.
I tej miłości nie wstydził się, tej miłości nie ukrywał. Ona stawała się jego prawdziwą chlubą i dumą. Tę miłość realizował w kolejnych wikariuszowskich placówkach, o których możemy w internecie przeczytać w tym curriculum vitae, które umieścił ksiądz doktor Kazimierz Klawczyński. Tam możemy dowiedzieć się o wybudowaniu plebanii w Karwinie, o wybudowaniu kościoła w Bartkowie, a także kiedy patrzę na ten kościół tu w Dźwirzynie, który znam jeszcze jako plac, a później fundamenty, później to wszystko jak się wznosiło i kolejnych tutaj pracowników, patrzyłem, jak ten kościół za jego bytności tutaj został otynko-, utynkowany na zewnątrz. Patrzę na tę boazerię, spójrzmy na ten sufit, posadzka, ławki, konfesjonał, ta kaplica Miłosierdzia Bożego, instalacja elektryczna, gazowa, radiofonizacja, te żyrandole, to jego dzieło, to jego troska. Jako uczeń Chrystusa i jako kapłan zdążał do świętości i pragnieniem jego było Królestwo Boże, dlatego całą swoją przyszłość zawierzył opatrzności Bożej. On pragnął pełnić Jego wolę. I w obliczu śmierci każdego kapłana brzmią jakoś znacząco słowa modlitwy świętego Ambrożego z Mediolanu, który tak mówił: Panie, nie płaczę, że mi go zabrałeś, ale dziękuję Ci za to, że mi go dałeś. I właśnie dzisiaj pragniemy Ci, księże Marianie, podziękować. Pragniemy podziękować za Twoje kapłańskie serce, dobre i kochające, jak mówią parafianie. Dziękujemy Ci za Twoje kapłańskie usta, głoszące Słowo Boże, Słowo prawdy, a także upominające oraz ukazujące drogę do nieba, do domu Ojca. Dziękujemy za Twoje kapłańskie ręce, tak pokłute, takie posiniaczone, ale te rozgrzeszające ręce, te rozdzielające ciało Chrystusa, te błogosławiące. Dziękujemy Ci za Twoje świadectwo w całej posłudze kapłańskiej i gromadzimy się tutaj jako chrześcijanie i nie zatrzymujemy się tylko na śmierci, bo ileż to łask Bożych spłynęło tam wszędzie do ludzkich dusz. Pomnij o tym, wiekuisty Boże, na Jego sądzie.
A kolejne etapy pracy kapłańskiej to czas emerytury, ale to też czas, czas radości, że jeszcze jesteś potrzebny. Pamiętałeś o jubileuszach, wysyłałeś życzenia, sam przeżywałeś w ubiegłym roku sześćdziesiątą rocznicę Twoich święceń kapłańskich. I myślę, że chyba wszyscy tu możemy potwierdzić, że ksiądz kanonik kochał kapłanów, że cieszył się, cieszył się z ich sukcesów, ubolewał też nad porażkami. I tak myślę, że ogromnie cenił sobie odwiedziny, zwłaszcza w tym ostatnim okresie swojego życia. Ile razy do niego przyjeżdżałem, a w czasie tej choroby był czas, że codziennie czy co drugi dzień tutaj przyjeżdżałem, to mówił, a dzisiaj ci czy ci mnie odwiedzili. Szkoda, że nieraz my, może księża, tak zaabsorbowani ewangelizacją, może nie potrafimy w tym względzie stanąć na wysokości zadania, bo kiedy słyszałem, jaką wielką radość sprawiła mu wizyta księdza biskupa ordynariusza, to sobie pomyślałem, że czekał. Czekał, że do niego przyjdą, odwiedzą. I księdza kanonika jako kapłana, któremu zależy na sprawie Bożym, najważniejsze, co można byłoby powiedzieć, to mówił, że wszystko to zostawało na dalszym planie, a Komunia Święta dzieci, konferencje katechetyczne dla rodziców, konfesji, konfesjonał, to były te dziedziny proboszczowania. I tak myślę, ile było modlitwy, ile było troski o swoich parafian. Drodzy dźwirzyńscy parafianie, on was naprawdę kochał, chociaż czasem może był odbierany jako zbyt wymagający, ale to też wszystko wypływało z miłości, to wypływało z zatroskania o zbawienie. I dobrze się stało, że na emeryturze pozostał z wami, że nie wchodził nikomu w drogę, o czym chyba najlepiej może powiedzieć jego czcigodny następca, ksiądz doktor Marek. Wy go widzieliście i tu przy ołtarzu, i w konfesjonale. Mogliście go spotkać na ulicy i mówił o sobie po prostu: to ja, wasz stary proboszcz.
Kochani parafianie, wy też go kochaliście. I myślę tutaj i o tych z Wartkowa, i o tych, którzy z Bartkowa i Karwina, Karwina i z wszystkich innych placówek, gdzie pracował. Siostry i bracia, przyszedł czas nasilających się dolegliwości. Ileż razy pytał mnie, słuchaj, co ty o tym sądzisz? Co ty o tym sądzisz? Czy to jest to? Czy ja wyjdę z tego? Ciągle miał nadzieję. A tu jedna operacja za drugim, za drugą. Pamiętam, był u mnie pomagać spowiadać i przyszedł telefon, że koniecznie musi jak najprędzej znaleźć się w Szczecinie na przeszczep nerki, że jest dawca. Czekał tak. I wyskoczył z tego konfesjonału. Pojechał tak, że nawet nie widział, że policja go goniła na sygnale. Tak jechał, tak się śpieszył, by tutaj dotrzeć. Zobaczcie, ile takich nasilających dolegliwości wynikających z sędziwego wieku, ile tego czasu cierpienia, umierania, ile wtedy wyda- wyzwoliło się dobra, ile wyzwoliło się dobra. I dzisiaj chciałbym bardzo podziękować lekarzom, panu doktorowi Tomkowi Wojciechowskiemu, pani doktor Joli Wilczyńskiej, pielęgniarkom, którzy po dyżurze w szpitalu przychodzili, by wkłuć się czasem w żyły, by dbać o te lekarstwa. Dziękuję siostrom franciszkankom rodziny Marii, dziękuję misjonarkom, nie rodziny, misjonarkom, siostrom franciszkanki, misjonarki, dziękuję obecnej tutaj najmłodszej, jedynej jeszcze z rodzeństwa żyjącej siostrze Marii, siostrzenicy Małgosi, siostrzeńcowi Piotrowi, którzy czuli się odpowiedzialni. Siostra za swojego brata, siostrzeńcy za wujka. Dziękuję pani Ani, która musiała nieraz nieźle się nasłuchać, a mimo to trwała na posterunku. Wykonywała najbardziej prozaiczne czynności, jak miłosierny Samarytanin chciała ulżyć w cierpieniu. Ale drodzy moi, to tylko niektórzy, bo ileż wyzwoliło się tego dobra na gruncie szlachetnych ludzkich serc, a to wszystko dla Niego, to wszystko wokół Niego. Jedna z wymienionych osób powiedziała mi, Chociaż ostatnie dni były tak bardzo trudne, to nie żałuję chwili poświęconej dla księdza kanonika. Patrzyłem, jak po tych opatrunkach potrafiła jeszcze przed wyjściem nachylić się nad nim, pocałować jego czoło i jego ręce. Nie ukrywałem wzruszenia. Pomyślałem, jakie to wszystko trudne, jakie to wszystko trudne. To nie my jemu byliśmy potrzebni. To on nam był potrzebny do naszego uświęcenia. I wreszcie, i wreszcie, drodzy moi, przyszło umieranie. Przyszło umieranie. Mszę świętą w tym dniu i nabożeństwo odprawiałem w Podczelu. Była to dziewiętnasta trzydzieści, kiedy skończyłem, ale coś mi nie dawało spokoju. Czułem, jakby mnie jeszcze wzywał, jakby na mnie czekał. Bo kiedyś podczas jednej z wizyt powiedział mi: Jurek, pamiętaj o mnie. Jurek, nie zostawiaj mnie. A ja jak odejdę, ja będę o tobie pamiętał, tam u góry. I pojechałem, drodzy moi. To była Wigilia Wniebowstąpienia Pańskiego. Wszyscy jego najbliżsi zebrani przy łóżku, a ja zauważyłem coraz słabszy oddech. Udzieliłem jeszcze raz rozgrzeszenia, udzieliłem odpustu na godzinę śmierci. Zacząłem odmawiać na głos modlitwy zakonającej. I czułem, czułem, że modlę się sam, że ksiądz kanonik, chociaż jest nieobecny umysłem, ale sercem modli się ze mną. Modliliśmy się razem, zjednoczeni kapłańskimi pacierzami. I była to chyba jego ostatnia kapłańska modlitwa. Później odjechałem. Najbliżsi odmawiali koronkę do Miłosierdzia Bożego i po godzinie dwudziestej drugiej czternaście dostałem telefon. Nie żyje. Nie żyje. Odszedł do domu Ojca. Dzisiaj koło jego ucha, tam gdzie zaatakował go ten rak, włożyłem mu brewiarz zaznaczoną niedzielą Wniebowstąpienia. Wniebowstąpienia włożyłem pod poduszkę, przy tym uchu, by ten dźwięk radosnej modlitwy zaprowadził go do zmartwychwstałego.
Księże kanoniku, brzemienny głos Twojego dłużego, długiego życia został zrzęty, został zaniesiony przed tron Boga. Bóg zwinął Twój namiot i odtąd dzwony tej dźwirzyńskiej świątyni zawieszone tu wydają smętny, żałobny ton, który odbija się w tych murach i w nowych kamienicach tej wczasowej miejscowości i wraca do nas z przedziwną nadzieją. Czy to słyszysz? Marianie, czy słyszysz to? Spójrz jeszcze raz na Twoją parafię. Stań w progu tej świątyni parafialnej po raz ostatni i spójrz, na drugim brzegu stoją ci, których odprowadziłeś na miejsce wiecznego spoczynku. Czekają tam na Ciebie. Dzisiaj Chrystus mówi do Ciebie tak jak kiedyś do świętej siostry Faustyny: wiedz o tym, że wszystkie piękności niczym są w porównaniu z tym, co Ci przygotowałem w wieczności. Księże kanoniku, zaczekaj tam na nas. Zaczekaj tam, na drugim brzegu. Zaczekaj z tymi wszystkimi, których kochałeś, którym błogosławiłeś. Spójrz, odchodzący od nas pasterzu i siewco. Stoją ci dziś wokół ciebie biskup Krzysztof, kapłani. Stoją twoi bliscy, spośród których wyszedłeś. Stoją twoi ukochani parafianie, którym służyłeś, wśród których dobrze się czułeś. Wszyscy z czułą i wdzięcznością, wdzięczną miłością żegnamy Twoje doświadczone cierpieniem i nieubłaganą starością ciało. Składamy je tak jak ziarno pszeniczne, które wyda stokrotne plony. A kapłańską, piękną Twą duszę, jak wieniec żniwny składamy na ołtarzu, którego wybrałeś, za którym poszedłeś, którego kochałeś i któremu służyłeś. Niech będzie dla Ciebie miłosierny. Amen.